Ten dzień jest okazją do bycia razem i wspólnego przeżywania wzruszeń, które towarzyszą wszystkim identyfikującym się z biało-czerwoną flagą. Łączy nas poczucie narodowej i lokalnej wspólnoty. To poczucie jest szczególnie potrzebne mieszkańcom naszej gminy, która po roku emocji i egzaminów referendalnych potrzebuje jedności, wzajemnego zrozumienia i wszystkich rąk do pracy, pomimo podziałów i różnic zdań. Dlatego z tego pięknego majowego święta czerpmy wszyscy razem nadzieję na lepsze jutro, ale też i przestrogę, by we wzajemnych debatach i sporach, tak jak po uchwaleniu Konstytucji 3 maja, nie przekroczyć granicy, poza którą niczego dobrego zbudować się nie da. Pamięć o Konstytucji 3 maja sprawiła, że Polacy potrafili rozsądnie pokierować swoimi losami w najtrudniejszych nawet warunkach. Tak było w czasach zaborów i wojen. Jestem przekonana, że kierując się tą ideą, również i my będziemy dalej budować naszą wspólnotę. Życzę wszystkim zebranym, aby uczestnictwo w tegorocznych obchodach tego święta umocniło poczucie tożsamości i było powodem do wzmocnienia narodowej i lokalnej jedności oraz dumy do bycia Polakiem w wolnej Polsce. W imieniu całej Rady życzę Państwu miłego i słonecznego popołudnia. Dziękuję.